Siema, siema, Marek i Mój Modelarski Świat. Jesteśmy na szóstym festiwalu modelarskim gminy Rudziniec. Jest to y, obok y, Gliwic, więc y, zapraszam serdecznie wszystkich zainteresowanych. Y, po trzynastej zrobię y, relacje, będą y, filmy, będą y, zdjęcia na grupie facebookowej Marek i Mój Modelarski Świat. Dzisiaj, jutro odbywa się ta impreza, ja przywiozłem swoje, więc jestem uczestnikiem. Jestem również przedstawicielem grupy Panzer Silesia, najlepszej grupy modelarskiej w Polsce, więc zapraszam do odwiedzenia imprezy wszystkich serdecznie, dzisiaj lub jutro. Naprawdę będzie się działo, to będą zdjęcia właśnie na Facebooku, będą filmy, będzie relacja po godzinie trzynastej, więc również zapraszam i wszystkich oglądających pozdrawiam serdecznie. Trzymajcie się, hej hej.